Cześć, to jest Product Update od SellIntegro. Dzisiaj przedstawię Ci nowy produkt, jakim jest wtyczka Raport dobowy do Subiekt nexo PRO. Raport dobowy sprawi, że nie będziesz już musiał ręcznie generować raportów. Zaimplementowana funkcjonalność pozwoli na automatyczne generowanie raportu oraz wydruk na wybranej drukarce fiskalnej. To Ty wybierasz, o której porze raport ma się generować. Istnieje również możliwość wygenerowania raportu zdalnie. Jakie korzyści przez to osiągasz? Przede wszystkim swoboda działania. Możesz sprzedawać o każdej porze. Sprzedawca nie musi już się martwić o to, żeby wygenerować raport o konkretnej godzinie. Nie musi nawet o tym pamiętać. Raport generuje się automatycznie. Po drugie, zachowanie płynności obsługi klienta. Zamówienia na bieżąco są przetwarzane oraz fiskalizowane o każdej porze dnia i nocy. Nie muszą czekać na przyjście sprzedawcy. Po trzecie, stabilność. Wszystkie integracje i automatyzacje działają stabilnie i w harmonii. Przez to, że zamówienia są na bieżąco przetwarzane oraz fiskalizowane, nie dochodzi do konfliktu między automatyzacjami. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat wtyczki Raport dobowy do Subiekt nexo PRO, kliknij na link obok.